Dobry.
Dobry, z tej strony uwaga! Uwaga po uwadze!
Ziomek, ale ty nie masz kolegów.
A ty jeszcze sam nowego.
Nie no, dzięki.
Wyjdź. Maciek, wracaj, wracaj.
Jestem.
Nie, za szybko to, nie?
No ja nie zrozumiałem, co powiedziałeś.
Yy, że możesz stąd wyjść.
Ale... Ale ty nie masz czasu, aż...
Siema, siema, ja przejmuję teraz tu dowodzenia.
Hola, hola!
Co?
Proszę stąd wyjść, to jest nasz program.
No, co ty, co ty goście robisz?
Sorry, sorry.
Chłopie, chodź nam na antenę, no.
Przepraszam bardzo tą pomyłkę, ale kolega chciał zabłysnąć w telewizji.
Ale... Jesteśmy na miejscu już.
Oto w takim razie może się nas wam teraz przedstawić.
Tak, z tej strony Maciek Kuchta.
I Dawid Mrożek.
No moje...
O, na, na.
A, moje serce, moje serce.
Gdzie to idziesz?
O no, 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 no. O no, no.
Idzie jakaś kolejna koleżanka, witamy cię na wizji.
Koleżanka koleżanki, idzie koleżanka koleżanki.
Gdzie to idziesz? Bardzo dobrze.
Do,
Udanego dnia.
Cześć.
ale do domu czy do internatu?
No to nie mów, że do domu, bo to nie twój dom, bo masz gdzie indziej dom.
Ty.